Hej, witajcie. Dziennik pokładowy z 24 marca 2013 roku. Wczoraj był tylko poranny dziennik pokładowy, nie było wieczornego. A to dlatego, że nareszcie znalazłem internet i mogę wam wszystkie odcinki, które mam nagrane z całego miesiąca, nareszcie przewalić na YouTube'a. Spędziłem na tym ponad 24 godziny, mam nadzieję, że się spodobał. Trucker Life'a nie zdołałem zamieścić, ponieważ... No właśnie, ponieważ ma 1,7 giga, a ten internet tak chodzi, żebym go przez 20 godzin musiał zamieszczać, a w międzyczasie nie mógłbym zamieszczać innych rzeczy. Jestem teraz w samochodzie, stoimy pod Paryżem, 40 km od miejsca rozładunku. Jutro 6:30 ruszamy. Ten dziennik pokładowy już oglądacie tydzień później, bo już mi się chyba nie chciało go składać, znając mnie. Co jeszcze? Zrobiłem jeden komputer koledzy kierowcy. Akurat teraz jak ja tu jestem, to on na moim laptopie rozmawia z żoną. Pozdrawiam serdecznie. Co jeszcze? Zjadłem dobre śniadanko. Niedziela oczywiście nudna. Na szczęście jest Facebook, na szczęście jest YouTube, na szczęście jest wrestling, który mogę oglądać właśnie. WWE, czyli WWE, przyjechało do Polski, do Łodzi, a ja nie mogę tam być. Uwielbiam wrestling, kocham wrestling, oglądam namiętnie te walki, kurczę, że ja nie mogę być i ich zobaczyć na żywo, ale Bóg mi świadkiem, jak będzie World Tour za rok, to muszę tam być. Nie abata, żebym to opuścił. Nie opuszczę i za rok, kurczę, no normalnie na honor przysięgam, że jeżeli będzie tylko wrestling w Polsce, zaraz tam się pojawię i będę obecny na gali. Dobra, to wszystko, trzymajcie się, miłej niedzieli wam życzę. Obojętnie w jakim dniu to oglądacie, ja życzyłem wam miłej niedzieli w marcu 24 2013. To wszystko, trzymajcie się, hej!